Mówiłaś mi, że niełatwo było wyjechać za granicę. Dlaczego? Dziś każdy może pojechać do Niemiec albo Włoch.
Władze, które rządziły wtedy Polską, nie pozwalały ludziom wyjeżdżać za granicę, kiedy mieli na to ochotę. Aby móc wyjechać na zachód, trzeba było otrzymać paszport, co nie było łatwe, a po powrocie paszport należało oddać. Pozostanie lub wyjazd za granicę bez pozwolenia wymagały ogromnej odwagi.
Dziś możemy mieszkać gdzie chcemy, a kiedy coś się komuś nie podoba, może to powiedzieć, a nawet zorganizować manifestacje i od razu pojawia się telewizja i radio, które o tym informują, albo pisze się o tym w gazetach.
To, o czym mówisz, to wolność słowa, która panuje w krajach, gdzie jest demokracja. W czasach, kiedy w Polsce rządzili komuniści, nie było demokracji, a wszystkie media jak radio, prasa, telewizja oraz wydawnictwa książkowe, filmy, spektakle teatralne i widowiska były kontrolowane przez państwo. Władza pilnowała, aby nie przedostało się tam żadne złe słowo na temat partii. Żeby sprawdzać, czy wszyscy mówią o partii dobrze, stworzono nawet specjalną instytucję, która zajmowała się tą kontrolą. Tak zwaną cenzurę.
A co to jest cenzura?
Specjalnie zatrudnieni pracownicy, czyli cenzorzy, starannie sprawdzali wszystko, co zostało napisane albo powiedziane, zanim zostało to opublikowane w mediach lub książkach. Jeśli ktoś powiedział czy napisał coś złego o partii lub o Związku Radzieckim, wykreślali taki fragment albo nakazywali go zmienić.
Skoro to, co czytało się w gazetach i książkach albo oglądało w telewizji, było ocenzurowane, to jak zdobywano informacje o tym, jak jest naprawdę?
O tym, jak jest naprawdę, ludzie dowiadywali się na przykład z Radia Wolna Europa. Miało ono siedzibę w niemieckim mieście Monachium. Radio to nadawało audycje do krajów znajdujących się za żelazną kurtyną.
I każdy, kto chciał tę prawdę o świecie usłyszeć, mógł sobie włączyć i posłuchać Radia Wolna Europa?
Audycje Radia Wolna Europa były zakłócane przez tajną policję. Kiedy poruszało się gałką odbiornika, aby znaleźć odpowiednią falę, najpierw słyszało się świsty i zgrzyty, aż w końcu z odbiornika dobywał się głos. Mówi Radio Wolna Europa, głos wolnej Polski.
A czy były takie miejsca, gdzie ludzie czuli się swobodnie?
Takimi miejscami były kościoły, w których ludzie czuli się bezpiecznie.
Komuniści chcieli podporządkować sobie Kościół, ale przeciwstawił się im przywódca Kościoła w Polsce prymas Stefan Wyszyński. Został nawet aresztowany i przez kilka lat trzymany przez komunistów w odosobnieniu. Nie udało im się jednak zmusić ani prymasa, ani Kościoła do posłuszeństwa. Prymas w końcu wyszedł na wolność, a kościoły stały się takimi miejscami, gdzie ludzie mogli mówić to, co chcieli.
A czy papież Jan Paweł II, kiedy pielgrzymował do Polski, mógł mówić to, co chciał?
Po raz pierwszy Jan Paweł II przyjechał z pielgrzymką do Polski w czerwcu w 1979 roku. Wszyscy bardzo czekali na jego wizytę i wiele się po niej spodziewali. Na placu Piłsudskiego, nazywanym wtedy Placem Zwycięstwa, na którym została odprawiona msza, zebrało się prawie 500 000 osób. Tak o tej wizycie napisał na łamach podziemnej gazety Robotnik jeden z działaczy KOR, Jan Lityński.
Niezwykle rzadko jeden człowiek może mówić w imieniu całego narodu, wyrażając uczucia i dążenia wszystkich. Warszawa, 2 czerwca 1979. Czy gazety drukowano pod ziemią?
W czasach, kiedy w Polsce rządzili komuniści, wszystko, co ukazywało się poza cenzurą, podobnie jak w czasie II wojny, drukowano w konspiracji, a więc w podziemiu i nazywano drugim obiegiem. Drukowano tam gazety i książki, w których pokazywano prawdę o świecie, również o tym, co złego robi komunizm ludziom w Polsce i w innych krajach. Państwo zabraniało drukowania takich książek, a ludzie, którzy działali w konspiracji, narażali się na surowe kary.
Skoro państwo miało wszystko, to gdzie drukowano te książki i gazety?
Tajne drukarnie zazwyczaj mieściły się w mieszkaniach lub prywatnych domach. O takiej domowej drukarni, która mieściła się w ich domu w Brwinowie, opowiedzieli mi Hanna i Witold Bartoszewiczowie. W naszym domu działała nielegalna drukarnia. Najpierw w systemie weekendowym, a później przez pewien czas drukarz mieszkał tu bez przerwy. On był tam, w drugiej części domu. Przychodził do nas wieczorem na herbatę i się umyć. Nie wiem, czy codziennie, czy co drugi dzień. On miał niezwykle skromne potrzeby. Nie zapytałam go nigdy o nazwisko ani o imię, no bo to była głęboka konspira.
Myśmy go nazywali człowiek.
Myśmy mu tylko przynosili jedzenie. Siusiał do puszki po farbie. Naprawdę. I wynosił, i zakopywał w lesie. Tak. On był jak jakiś zakonnik. Z zakonu świętych drukarzy.
Kiedy bawię się z kolegami, często przesyłamy sobie zaszyfrowane informacje. Czy w tamtych czasach również szyfrowano informacje?
No, może nie szyfrowano, ale Polacy byli świetni w czytaniu między wierszami. Czytania między wierszami nie można przecież zabronić. Mądrzy ludzie pisywali też do oficjalnych gazet i przemycali tam w różny sposób informacje.
Na czym polegało czytanie między wierszami?
Aby się tego nauczyć, trzeba było mieć klucz.
Kto ten klucz posiada, a nie jest on ostatecznie u nas tak trudny do zdobycia, ten czyta we wszystkich wypowiedziach jak w książce i dowiaduje się mnóstwa rzeczy. To czytanie między wierszami nie jest przy tym wcale jakąś czynnością źle widzianą, perfidną lub nielegalną. Przeciwnie. Odnośne teksty są właśnie tak skonstruowane, aby czytać między wierszami. W samym założeniu ważne w nich są nie wiersze, lecz właśnie miejsca pomiędzy nimi. Potrafimy je czytać doskonale. Jest to dla nas najnormalniejsze w świecie. Stefan Kisielewski, 6 lipca 1958.